To może ja zacznę. I jako żona naszego czcigodnego, gromowładnego Zeusa. Zebraliśmy się tutaj, by...
Aby porozmawiać na temat naszego środowiska.
Problem jest ogromny. Do wód trafia coraz więcej zanieczyszczeń, które sami tam wprowadzamy.
Oczywiście nieświadomie, drogi Posejdonie.
Tak, tak. Wracając do tematu, czyny te nieuchronnie dążą do klęski nie tylko śmiertelników, ale i tytanów i nas samych.
Dokładnie. Miał być z nami tu Achilles, ale niestety przewrócił się i nadepnął na kawałek rozbitego szkła. Leży w szpitalu. Jego życie jest zagrożone.
Musimy zdecydować. Chcemy pomóc śmiertelnikom, czy nie? A więc, moi drodzy, czy każdy jest za tym, aby ich wesprzeć?
A ja się nie zgadzam. Martwa natura jest ogromnie inspirująca.
Apollo, mój drogi, to nie jest czas na twoją sztukę. Hera ma rację. Oprócz zanieczyszczonych wód i porozrzucanych śmieci jest też smog. Tydzień temu Dedal ze swoim synem Ikarem chcieli wylecieć nad ocean, ale przez smog mieli ograniczoną widoczność, przez co młodzieniec wpadł do wody i najprawdopodobniej nie przeżył tego upadku.
To doprawdy okropne. Ja, Demeter, uważam, że powinniśmy coś z tym zrobić. <laughs> Tylko co?
Spośród nas jest tylko jeden, który mógłby nam pomóc. On zresztą zawsze miał bzika na punkcie ludzi. Wezwijcie Prometeusza.
Pragnę przypomnieć, że Prometeusz przebywa obecnie w Kaukazie, gdzie oddaje się dość osobliwym obserwacjom ornitologicznym.
Faktycznie, zapomniałem. Hermesie, wyślij po niego Heraklesa, niech zaraz mi tutaj sprowadzi Prometeusza.
Jesteśmy!
Co? Już? Tak szybko?
Dla bogów nie ma rzeczy niemożliwych.
Prometeuszu, wiemy, jak było między nami w przeszłości, ale nie czas do tego wracać. Ludzie mają problem z ziemią, a w zasadzie z ich naturą. Ich czas powoli dobiega końca, a skoro ich, to również i nasz. Sam wiesz, musisz nam pomóc.
A więc chcecie zmienić świat. Zacznijcie od siebie. Spójrzcie, w czym pijecie nektar.
Serio? W kubeczkach plastikowych? Spójrzcie, na czym spożywacie te potrawy. Naprawdę? Wystarczy tylko pozmieniać produkty jednorazowe na te wielokrotnego użytku. Spójrzcie, do jakiego stanu Olimp doprowadziliście. A ty co, Hefajstosie? Nadal rozniecasz ogień przy pomocy butelek?
Hefajstosie, od dzisiaj przestajesz palić plastikiem w piecach.
Tak przy okazji dodam jeszcze, że byłoby miło, gdybyście zaczęli oszczędzać wodę i tak w ogóle po prostu nią dbać. Wasze ciała są wystarczająco boskie i nie musicie ich spłukiwać wodą każdego dnia przez 4 godziny.
Czyli teraz chyba już każdy zgadza się z tym, że należy dbać o naszą planetę.
Dobrze, skoro już wszystko jasne, ruszajmy do ludzi i przekażmy im, jak należy postępować.